Od lat korzystasz z cudzego gruntu i zastanawiasz się nad jego zasiedzeniem? Chciałbyś uzyskać prawo własności do nieruchomości, która nie należy do Ciebie, ale którą traktujesz jak swoją. Przed Tobą długi proces sądowy, w którym możesz popełnić błędy, które znacznie utrudnią sprawę. Dziś opowiem Ci o pięciu najczęstszych błędach, które mogą skutkować przegraną w postępowaniu o zasiedzenie. Posłuchaj uważnie i uniknij pułapek, które mogą Cię wiele kosztować i zaprzepaścić szansę na nieodpłatne nabycie nieruchomości. Pierwszym błędem, który pojawia się bardzo często, jest brak nieprzerwanego posiadania nieruchomości przez wymagany czas. Zasiedzenie to proces, który wymaga ciągłości. Sąd, przyznając prawo do zasiedzenia, musi mieć pewność, że korzystałeś z nieruchomości przez długi czas, a przerwy w samoistnym posiadaniu mogą wystąpić tylko w przypadku przemijającej przeszkody. Aby zasiedzić nieruchomość, musisz posiadać ją przez co najmniej dwadzieścia lat, jeśli posiadasz ją w dobrej wierze, lub trzydzieści lat w przypadku, gdy posiadasz ją w złej wierze. Kolejny częsty błąd dotyczy kwalifikacji samego posiadania. W prawie o zasiedzeniu wyróżnia się dwa rodzaje posiadania. Posiadanie samoistne, które oznacza, że korzystasz z nieruchomości jak jej właściciel, nie na podstawie umowy, na przykład najmu czy dzierżawy, i posiadanie zależne, czyli korzystanie z nieruchomości na podstawie umowy z jej właścicielem. Aby móc wystąpić o zasiedzenie, musisz posiadać nieruchomość samoistnie, czyli tak jakbyś był jej właścicielem, a nie na przykład najemcą. Często zdarza się, że osoby korzystające z nieruchomości na podstawie umowy dzierżawy błędnie uznają to za podstawę do zasiedzenia. Niestety nie jest to wystarczające. Aby rozpocząć proces zasiedzenia, musisz wykazać, że korzystałeś z nieruchomości w sposób samoistny i niezależny od woli jej właściciela. Zasiedzenie to proces, w którym dokumenty i dowody mają kluczowe znaczenie. Niestety jednym z najczęstszych błędów jest brak odpowiedniego udokumentowania posiadania. Sąd musi mieć pewność, że nieruchomość była przez Ciebie użytkowana przez cały wymagany czas. Aby udowodnić, że spełniasz przesłanki zasiedzenia, musisz dostarczyć dowody na korzystanie z nieruchomości, które takie jak rachunki za media, podatki, zdjęcia czy zeznanie świadków, czy dokumenty świadczące o jej użytkowaniu, umowy, pisma, zeznania osób, które mogą poświadczyć Twoje korzystanie z nieruchomości. Brak takich dowodów może skutkować oddaleniem wniosku o zasiedzenie. Pamiętaj, że im więcej masz dowodów, tym większa szansa na pozytywne rozstrzygnięcie sprawy.
Jeśli w przeszłości próbowałeś już wystąpić o zasiedzenie nieruchomości, ale Twój wniosek został oddalony, to musisz wiedzieć, że w takiej sytuacji nie możesz ponownie wnosić tego samego wniosku za ten sam okres. Częstym błędem jest ignorowanie tego faktu, dlatego jeśli Twoje wcześniejsze próby zasiedzenia zostały oddalone, a Ty ponownie składasz wniosek, przegrasz z kretesem. Zatem jeśli sąd w przeszłości już rozstrzygnął sprawę o zasiedzenie, musisz dokładnie poznać przyczynę oddalenia wniosku, aby móc uniknąć podobnych błędów w przyszłości. Jak widzisz, postępowanie o zasiedzenie wymaga odpowiedniego przygotowania i zrozumienia przepisów prawnych. Jeśli nie chcesz popełnić błędów, które mogą zniweczyć Twoje starania, skonsultuj się z prawnikiem, który pomoże Ci prawidłowo przejść przez ten proces. Pamiętaj, że im lepiej przygotujesz swoją sprawę, tym większa szansa na sukces. Odwiedź mojego bloga, gdzie znajdziesz więcej informacji na temat zasiedzenia nieruchomości i koniecznie zaobserwuj mój profil.